Pytanie drugie. Skąd pomysł na stworzenie zespołu?
Może ja coś powiem na ten temat. Pomysł, jeżeli chodzi o zespół, to każdy z nas miał w głowie już dawno, dawno temu. Tylko że mieliśmy swoje różne projekty, tak? My z Marcinem spotkaliśmy się w jednym ze sklepów znanej sieci i tak jakoś niechcący zagadaliśmy ze sobą, no i stwierdziliśmy, że tak, nie wiadomo, czy najtańszy ten sklep, bo, bo są takie dwa.
Nie, nie wiadomo, czy najtańszej.
Generalnie, no i co, i zagadaliśmy ze sobą, no i wyglądało to w ten sposób, że stwierdziliśmy, że spotkamy się u Marcina. No jak spotkaliśmy się u Marcina, stworzyliśmy w pierwszy dzień cztery chyba, albo trzy, albo cztery kawałki od razu. Więc stwierdziliśmy, że o, pyknie.
A, znaliście się wcześniej, czy...
No i tak, tak, graliśmy.
Właśnie znaliśmy się wcześniej, jakby taka... Znaliśmy się około dwunastu lat temu i była taka przerwa dziesięć jedenaście lat, gdzie no jakby no...
No. Nie było nam ze sobą po drodze.
Była przerwa po prostu, nie było po drodze, a teraz jest po drodze, bo ja się też przeprowadziliśmy się tutaj z Kacprem bliżej Adama, mieszkamy na Stradomiu, bardzo blisko praktycznie koło siebie, około kilometra.
<laughs> Nie, nie było nam ze sobą. No co by nie, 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 nie mówić, no już graliśmy ze sobą kiedyś, także
No i generalnie, jeżeli nawet cofnąć się właśnie do tej przeszłości, to chcieliśmy tworzyć razem takie mocno rockowe dźwięki, ale reszta akurat kapeli wtedy, w której graliśmy wspólnie, no poszła w zupełnie innym kierunku i tak nasze drogi się rozeszły, ale no cały czas ten, cały czas ten pomysł był, żeby tę, tą, tą swoją, naszą muzyczną drogą pójść.
pozdrawiamy Amperę. <laughs>
No i to, to właśnie robimy.
Zaowocowało to w żywocie Brajana.
Dobra. Rozumiem, dziękuję.